Na kartach swej pracy zanotował kilka przykładów. Pisze między innymi: ksiądz Karol, młody kapłan w Polanowie, obsługuje cały powiat. Praca była nieludzka i wyczerpująca siły. Przyszła choroba. Któregoś dnia dostał krwotoku płucnego. Wtedy przyszli gospodarze z odległej miejscowości. Prosili, aby przyjechał. Od 2 lat nie mieli u siebie księdza. Mówią, są dzieci bez chrztu, małżeństwa bez sakramentu, chorzy umierają bez zaopatrzenia. Nikt nie uczy dzieci religii. Ksiądz Karol pokazał krew w miednicy. Zwiesili głowy, w oczach pojawiły się łzy. Ksiądz pojechał z nimi i żył krótko. Kilka zdań dalej pisze: jechałem kiedyś samochodem przez Lubniewice. Wstąpiłem do księdza proboszcza, to starszy już człowiek. Znalazłem go w mieszkaniu na podłodze, oczekującego przyjścia staruszki gospodyni. Leżał bezładny. Mimo ciężkiej choroby pełnił obowiązki duszpasterskie i obsługiwał kościoły filialne. Kilka zdań dalej pisze: pamiętam dobrze księdza prałata Kruczkiewicza, kapłan lwowski. Nie mógł stać na nogach. Silni mężczyźni wprowadzali go do ołtarza i trzymali pod ręce, a on jak starotestamentalny Mojżesz wznosił ręce do Boga. Też miał kościoły filialne. Gdyby go nie było, nie byłoby nikogo. Kilka zdań dalej pisze: pamiętam pewnego proboszcza. Długo chorował, leżał w łóżku. W niedzielę przychodzili ludzie do jego mieszkania na niedzielną mszę świętą. Też były kościoły filialne i było ich nawet kilka. Nawet w takim stanie obsługiwał kościoły. Sam będąc ciężko chorym, usługiwał innym. I dalej pisze: a bardzo dobrze pamiętam księdza Henryka Szymusika. Dla niezwykłej gorliwości księża nazywali go szaleńcem. I było też w jego pracy bez umiaru coś z szaleństwa Bożego. Uległ wypadkowi samochodowemu. Coś z kręgosłupem było nie w porządku. Przez 1,5 roku chodził w gipsowej koszuli od pasa wysoko po szyję i w takim stanie obsługiwał całą parafię, mając kościoły filialne. Kilka zdań dalej, a może nie, może już wystarczy.
Poszczególne stronice tej książki wyciskają łzy zawstydzenia. Ciężko się to czyta, jak to oni, kapłani gorzowscy, na początku wyniszczali się tutaj na tych ziemiach. Teraz chyba rozumiecie, dlaczego ksiądz Anczarski napisał, że diecezja zżerała swoich kapłanów. Pośród tych opisów jeden szczególnie przykuwa uwagę. To ten o księdzu prałacie Załuczkowskim, rządcy naszego kościoła, także kapłanie lwowskim. Kanclerz gorzowskiej kurii ksiądz Marian Kumala napisał kiedyś: umęczył się wiele na Bożych niwach, napracował niemało, dzieląc serce pomiędzy bliźnich w kapłańskiej posłudze. Zostawił po sobie pamięć jasną, świetlaną. Świecić będzie żywym przykładem dla nas, jak pochodnia. Ordynariatem gorzowskim rządził zaledwie 13 miesięcy. W tym czasie zrobił bardzo wiele. Ksiądz Anczarski, wspominając go, napisał: cechowała go wielka dobroć. Miał serce szerokie i wyrozumiałe dla ludzkich słabości. A to było ważne, szczególnie po zakończeniu II wojny światowej. Swoją osobowością silnie oddziaływał na otoczenie. Był biedny. Tak biedny, że gdy umarł, stwierdzono, że ten człowiek poza koniecznymi rzeczami posiadał bardzo niewiele. I dodaje, ubodzy i potrzebujący, z którymi się stykał, wiedzą, gdzie podziały się jego dochody. Ksiądz Załuczkowski urodził się 13 marca 1901 roku na Pokuciu. Wstąpił do seminarium we Lwowie. Zakończył je w 24 roku. Po święceniach został skierowany do pracy w różnych parafiach. W 1939 roku został proboszczem bardzo ważnej parafii świętej Elżbiety we Lwowie. Ksiądz Anczarski, wspominając go, pisze, że w parafii świętej Elżbiety biło gorące kapłańskie serce, które umiało zaradzić w dniach narodowych nieszczęść i biedy, cierpień, niedostatków i głodu. W maju 1946 roku odprawił ostatnią mszę w kościele świętej Elżbiety i wyjechał na Dziki Zachód. W czerwcu 1946 roku opuścił Lwów, udał się do Polski i 1 sierpnia 1946 roku został przyjęty tu w Gorzowie przez księdza Edmunda Nowickiego. Ustanowił go wtedy Nowicki pierwszym proboszczem diecezjalnym parafii Świętej Rodziny w Szczecinie. Jego plebania była otwarta dla wielu. Tam wielu znajdowało miejsce, gdzie mogli znaleźć schronienie. Tam między innymi wielokrotnie gościł u niego błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko.
Ksiądz Nowicki darzył dużym zaufaniem księdza Nowickiego. Gdy w 1951 roku siłą usunięto stąd księdza Nowickiego, kolegium konsultorów wybrało jego właśnie na wikariusza kapitulnego. Rządził tym kościołem krótko, 13 miesięcy, ale jego posługa przypadała na najtrudniejsze czasy stalinowskiego terroru. Gdy władze komunistyczne próbowały rozbić jedność Kościoła w Polsce, kiedy niestety wielu kapłanów poszło na współpracę, to tu w Gorzowie był ksiądz Załuczkowski, który na wszystko miał jedną, jakże cenną odpowiedź. Nic bez księdza prymasa. Obronił jedność Kościoła z prymasem, z Kościołem powszechnym. Odszedł do Pana 19 lutego 1952 roku, w 52 roku kapłaństwa i 52 roku życia i 27 roku kapłaństwa. Kiedy słuchaliśmy w liturgii słowa tego zdania, które biskup diecezjalny na początku przywołał, nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany, to możemy sobie uświadomić, że w tych trudnych powojennych latach dał nam Pan Bóg tu, na ziemi lubuskiej i Pomorzu Zachodnim, pasterzy niezwykłych, którzy byli w stanie udźwignąć trud odpowiedzialności. Obdarowani w Duchu Świętym miłością Bożą potrafili nieść nadzieję, a takiej bardzo tu brakowało. Potrafili nieść nadzieję i dawać ją ludziom tej ziemi. Spoglądając na przykład ich życia, z jakimś wstydem przychodzi nam często spoglądać na nas samych. Niedawno jeden z księży zapytał mnie o sens takiej uroczystości jak dzisiaj. Po co? Dlaczego? Myślę między innymi, drodzy bracia i siostry, żeby wpatrywać się w nich. Bo tak naprawdę w każdym z nas, kapłanów, jest trochę tej cząstki ich. Tak jak tu jesteśmy wszyscy, czy prawie wszyscy, to przecież w każdym z nas jest trochę z życia i posługi biskupa Pawła Sochy, który nas wszystkich uczył. Jesteśmy trochę obdarowani jego życiem. I kiedy spoglądamy na tych poprzednich, tych, którzy tutaj byli, kiedy cieszymy się tym, że nasz Kościół nigdy nie miał wielkiego konfliktu między duchownymi a biskupami, że nasz Kościół lokalny zachował jedność z całym Kościołem, że tutaj jakoś inaczej się żyje, to dlatego, że byli tacy pasterze, którzy potrafili brać dar Ducha Bożego, miłości Bożej i przez to dawać nadzieję tym, którzy często tej nadziei nie mieli.
Po 73 latach drugi rządca kościoła lokalnego spoczął tutaj, w katedrze gorzowskiej. Po to, żebyśmy go pamiętali, żebyśmy z jego mądrości brali przykład, ale także, dziękując dobremu Bogu, modlili się za niego. Amen.